Jeżeli szukacie monet do Ultimate Team na każdą platformę z dowolną metodą płatności, to zapraszam do sologaming.pl. Przy kodzie Jacob macie 5% zniżki, link w opisie, polecam. Jak tam ma? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wszystko w porządeczku? No i mam nadzieję, że będzie taki sam stream. Lewandowski na sam początek, moi drodzy! Lubię takie rozpoczęcia. Ile on jest teraz warty? O, fuck, nie to chciałem zrobić, ale zaraz go ściągniemy. Jest Angel Di Maria, tak jest! Pam, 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 pam! Nareszcie jakaś dobra karta. Ile on kosztuje? 200 tysięcy? No ładnie, 190 tysięcy. Tak jest, moi drodzy. A fuck, ale dobra, jest inform Dost, moi drodzy, jest inform Dost. Przynajmniej tyle, no, jest inform, co prawda nic nie warty, no ale co zrobić. Dalej jest inform, no. Schweinsteiger! A! Schweinsteiger, ile jest warty? No, a wrzucimy go sobie, a co? Możemy? Możemy. Neymarito! Tak jest! Bum! Działa, moi drodzy, działa! <laughs> Czuję to! Pięknie, Neymar! Neymara dawno nie trafiłem. Tak jest!